Tak? I my nie zostaliśmy skreśleni z listy członków.
Tak, a my 1 sierpnia 2019.
Dopiero trzeciego dostaliśmy dokumenty, teraz informację, że zostaliśmy skreśleni trzeciego, czwartego, tak?
4 lutego.
Czwartego, tak.
Tak.
No dobra, ale zobaczcie, no bo ja wiele razy słyszałem, jak Ardanowski mówił, tak prowokacyjnie zapytam, no mówił spółdzielczość, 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 jego wiceministrem był Romańczuk. No to co, on też nie chce pomóc?
Nie.
No gdzież on pomoże?
Przecież to projekt.
Przecież pan był na tej komisji rolnictwa, jak było o Bielmleku i Eskimosie.
Tak.
Minister Ardanowski do mnie powiedział, to idź pan do sądu. I ja z panią Moniką Łęczycką podeszliśmy do ministra Ardanowskiego, o, i ja jemu wtedy mówiłem, pan mówi o spółdzielni, o prawie spółdzielczym, że my rządzimy. Ja mówię, przecież my w XXI wieku nas nikt nie zapraszał na żadne zebranie do mleczarni. O, to on do mnie powiedział, to idź pan do sądu.
I
I to była cała rozmowa z ministrem Ardanowskim moja.
I co, odwrócił się, poszedł?
Tak.
Odwrócił się i poszedł?
Tak.
I nie możemy się zbierać tak jak dzisiaj, że albo ktoś będzie wiedział, albo nie będzie wiedział. Tu nie ma przypadku tak jak w Bielmleku, że ktoś wie o spotkaniu rady, czy nie wie. Musi mieć jedna osoba z was listę obecności i ludzi z kontaktem, z numerem telefonu, żeby poinformować, kiedy trzeba działać. Bo sąd sądem, ale musi być opór społeczny. Nie, bez tego żadna sytuacja wam dobrze się tutaj nie rozwiąże, nam się nie rozwiąże. Dlatego trzeba wziąć, ja zaraz wezmę z samochodu kartkę, długopis i jedna osoba, która w miarę normalnie pisze, musi po prostu wszystkich spisać, żeby był kontakt. To nie chce, to znaczy, że nie rozumie powagi sytuacji. Bo to tak trzeba zrobić. I tutaj musi się zadziać tak, jak się normalnie dzieje na całym świecie. Jak ludzie oszukują, to jest bunt, jest działanie i jest po prostu krzyczenie o pomoc. Tu trzeba jasno pokazać, nikt nie może dopłacić ani złotówki do żadnego udziału i to musi być celem. Nie dopłacanie ani złotówki do każdego udziału. Odpowiedzialność za to ponosi po pierwsze prezes z radą, którzy nie informowali was o tym, co się dzieje. To oni to zrobili. Oni ponoszą odpowiedzialność, a nie wy. Zrozumcie to. Romańczuk nie może być, musi ponieść odpowiedzialność i nie może być prezesem. Bo jak on dzisiaj może być prezesem? Chyba tylko po to, żeby go jeszcze bardziej ukarać, jeżeli będzie możliwość zrobienia tego. A ja uważam, że to jest wielki przekręt szyty grubymi nićmi, wyciąganie pieniędzy ze Skarbu Państwa na własny pożytek. Później odpowiedzialność poniesie rada i wy, a prezes zostanie bezkarny i koniec.
Jedną rzecz. On was okradł. Wasze pieniądze zabrał, ukradł. On spokojnie żył. Trzeba to mówić jasno i się nie bać. Bo albo się będziecie bać i chować i płacić po 100 tysięcy, bo tak powiedział syndyk, że to sąd zasądzi, czy macie płacić do 100 czy do 50. To nie on, to nie Romańczuk, to nie ktoś inny.
No ale dlatego mówię, Romańczuk stwierdził, że on jest tylko pracownikiem, żeby uniknąć odpowiedzialności, bo my jesteśmy...
To pracownik nie zarabia 50 tysięcy zwykły na miesiąc. Kurczę, czy wy wiecie, ile on zarabiał?
Dokładnie.
To kilkadziesiąt tysięcy na miesiąc. Ludzie. Tak. To są ogromne pieniądze, plus jakieś pewnie inne, których nie widać. To nie są małe, ja rozumiem, ponosi odpowiedzialność, ale gdyby firma miała zysk, a ja tu widzę biednych ludzi spracowanych, bo sorry, tak trzeba powiedzieć. Wszyscy jesteśmy biedni, spracowani dzisiaj.
O czwartej stawać i do ósmej.
Od 8 i wieczorem to samo.
Tak.
I co z tego wszystkiego chcecie mieć?
On się śmieje z nas.
Problem? Ilu ludzi tutaj może się załamać psychicznie i zrobić coś głupiego? Mało takich przypadków?
To już nie jeden myśli to.
Mało takich przypadków, ale nie można dzisiaj zostawić ani jednego człowieka.
Jak przyjdzie komornik, to do tego dojdzie. Jest.
Ani jednego człowieka nie można zostawić bez pomocy.
Teraz dopiero jeszcze ludzie tak wiesz, ale jak dostaną papiery i do zapłaty, to wtedy wiele ludzi się szarpnie.
I ja wierzę, że tak będzie. Pierwszym celem naszym musi być doprowadzenie do jednej sytuacji, że wy będziecie spokojni i nie zapłacicie ani złotówki. Bo to, że możecie nie zarabiać, to jest jedna rzecz. Ale druga rzecz to jest taka, żebyście nie ponosili odpowiedzialności nie za swoje błędy, bo to nie jest wasz błąd.
Właśnie, a najgorsze jest to, że wziął kredyty, on brał kredyty. Co to za prawo, że ktoś może na kogoś kredyt?
Nazwać.
I to bez bydła wykorzystanie.
Bo jak wy byście oszukali krowy, to by przestały dawać mleko.
Proste.
A was oszukał i będziecie musieli dawać kasę. Mimo że nie będzie, to przyjdzie syndyk.
A z czego taki mały rolnik jak ja weźmie? Przykładowo 40 tysięcy.
No jak skąd? Ja wiem skąd weźmie. Jaki masz traktor?
Słabe.
Ile?
30, 30, 60.
No to przyjdzie komornik, zabierze, odkreśli 3
Zabierze i wszystko.
Nie, to jest jeszcze ziemię,
hektary i koniec.
Hektary hektary zabierze.
na ziemię wykreśli.
Hektary zabierze, no to jest proste.
No i co teraz? Z czego żyć?
No
Zęby w ścianę, kołek w dupę?
nie, nie można dzisiaj odpuścić i musi być jasna deklaracja, odpowiedzialność za to po pierwsze musi wziąć Romańczuk, po drugie Ardanowski i ci wszyscy, którzy ich popierali.
Tak.
Ci politycy.
Łącznie z Radą Nadzorczą.
Łącznie z Radą Nadzorczą i koniec. A Romańczuk musi ponieść konkretną odpowiedzialność, musi pociągnąć ludzi.
Tak, za swoje czyny.
Ja mówię, ja też się boję tu stać, ja też się boję.
Można prosić
Każdy z was musi wiedzieć, że tu trzeba się czegoś obawiać.
Prosiłam Leona, żeby pokazał mi pan.
Ale nie można dzisiaj ani kroku ustąpić, ani jednego kroku w tył. Tu trzeba się bać, ale już nie ma gdzie się cofać. Ja też się boję. Przyjechałem do was 4 godziny.
Ale wiedziałem, że tak jak jechałem kiedyś na Lubelszczyznę, kiedyś pod Poznań i tam wszystkie sprawy w sądach wygraliśmy, a też nas katowali prawem, co się okazało później bezprawiem i dzisiaj nie można odpuścić. Syndyk, zadłużenia, banki. A wy musicie wiedzieć jedno. Jest takie coś jak siła ludzi, siła wspólnoty i społeczeństwo, jedność. To was ma uratować, nic innego. Prawo, które nie służy ludziom i spółdzielcom, to jest bezprawie.
Sprawiedliwość!
To sobie zapamiętajcie. To nie jest prawo. To jest bezprawie, które wykorzystują dzisiaj oszuści do tego, żeby żyć z waszych pieniędzy, z waszych.
To jest najjaśniejszy przykład bezprawia.
To jest przykład.
O to, tak.
To jest wieża Babel zbudowana u was, na waszej ziemi, za wasze pieniądze. I jako nie wiadomo co. I musiała ta bańka pęknąć. I nie ma dzisiaj mówienia, że jest jakieś prawo, które wam będzie kazało oddać pieniądze niesłusznie. To jest wasze,
To jest prywatny folwark Romańczuka.
na papierze wasze, ale nigdy wam nic do tego nie było.
Ale tak, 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 tak.
Nigdy wam nic do tego nie było.
Tutaj ile ludzi jest?
I jeżeli wy macie płacić za udziały, to pierwsze, co musi zrobić Romańczuk, to oddać wszystkie pensje. Jak odda, można myśleć. Niech odda wszystką kasę, którą tu zarobił i koniec. Niech odda, nie odda. Nie odda tego, bo nie ma.